Coś takiego. Jak za długi to się obrywa, więc to musi być bardzo dużo. Jeszcze u nas owsa nie ma. Musiałam jechać do syna do Bukownicy, bo tam mają lekkie ziemię i oni mieli owies. Bardzo śliczny, piękny owies w tym roku wyszedł. I takie są. I teraz, o, widzi pan, odkładam tu. I teraz przewijamy i zaplatam. Coś takiego. To taka prowizorka na razie, nie? Bo to trzeba większe pęczki układać. No i aż to takie te wychodzą. Tu trzeba drut zapleść, żeby nie było go widać. W ten sposób. I tak po kolei się układa i układa. Potem się bierze jeszcze raz od spodu. To ja panu tylko tak prowizorycznie tutaj pokażę. Może się pan nauczy i przyjdzie do pracy. I znów podkładamy. Teraz tu musi być ładnie porozkładane zboże. I teraz bierzemy najładniejsze kłosy, proste, żeby nie były wykrzywione. O. I wkładam w ten sposób. Coś takiego. Najpierw będą trzy, potem będą cztery. Jak już niżej troszkę do, dojdę. Dobrze, ściągnąć. O, i już jest taki zalążek pierwszego pręta. Widzi pan? Tu potem wycinam takie kółeczko z, ze styropianu, nakładam i zbierze, zboża. I w koło kwiaty, a tam już są wszystkie zboża, jaki gatunek jest, nie? No i trawy jeszcze dodatkowo zbieram trawy i zielone zboże jeszcze również, bo ten zielony owies to też tak samo, żeby troszeczkę odbijało, to jest tam na dole, na tym wieńcu to już jest zielenią zrobione. No i w ten sposób. To tak się, widzi pan, pracuje. No więc to potrzeba, kilka godzin tu potrzeba, żeby to jakoś wyszło, bo to musi być
Precyzja.
poukładane, no i więcej, i znów, i znów tak tu ładnie przełożyć.
To trzeba poobrywać, bo za dużo. Z drugiej strony znowu. Przycinamy. I znów kładziemy pszenicę. O, takie ładne kłosy, żeby to jedno drugie pokrywało. I jeszcze jak są gdzieś są te, te fioletowe kwiatki, to potem troszkę zieleni wkładam tej trawy. I w środku mogą iść kwiatki, tak jak ten do biskupianów tam poszło, to jeszcze mogą iść kwiatki. I to tak. I jedno, podaję jeszcze więcej owsa takiego, który jest ładny. No te są już troszkę za grube, te też nie mogą być, bo już się łamią. O, widzisz, takie. I teraz do upiększenia to tutaj pojedyncze. I jeszcze więcej pszenicy. No i widzicie. Robimy dalej.